A ty z kimś rozmawiasz?
Ktoś rozmawia do mnie.
Co?
Nie usłyszałam. Można powtórzyć jeszcze raz?
Jeszcze raz.
<laughs> Halo?
Sekretarka jest, czy co?
A to kolega ma tu 40 lat, ja mogę kolegę przekazać. Ja 32 niestety.
Cześć, witajcie na kanale GiT, z wami Doman.
I Burzyk, cześć.
Okres letni, często pewnie teraz śmigacie na rowerach, warto jednak dbać o bezpieczeństwo i oświetlenie stosowne w rowerze posiadać. Przetestujemy dlatego dzisiaj ciekawy zestaw oświetlenia na przód i tył od Mediatecha. O kurwa.
A nazwy?
A potem będą nazwy, w tytule są.
Dobrze.
Zazwyczaj na początku naszych testów zaglądamy do zawartości opakowania, a tutaj jest coś niecoś do pokazania. Pudełeczka oczywiście typowo mediatechowe, czarno-pomarańczowe, z najważniejszą specyfikacją, z najważniejszymi funkcjami. O, co tu można w ogóle o funkcjach mówić w przypadku takich produktów? One mają po prostu świecić, ale jakieś tam dodatki też mają. Na opakowaniu też wizualizacja i przedniego, i tylnego światełka, a w środku znajdziemy oczywiście takie same elementy. Mamy światło, gumowo-plastikowy zaczep i w przypadku światła przedniego i tylnego. I mamy kabelki mikro USB 2.0 do ładowania oraz instrukcję obsługi wraz z takim krótkim poradnikiem montażowym jednego i drugiego światła. Światło jakie jest, każdy widzi. Zacznijmy od przedniego, czyli od modelu BIKE FRONT LIGHT MT2201. Jest to taka latareczka, bym powiedział, wręcz przenośna, a nie tylko światło rowerowe, o czym za moment dokładnie. I całkiem spore to jest, bo zazwyczaj gdzieś te światła są takie malutkie, które sobie na kierownik możemy zaczepić, a tutaj wyobraźcie sobie 117 na 20 na 39 mm, waży 133 gramy i zostało to światełko wykonane w dużej mierze z aluminium, co też jak się dotknie, to od razu widać, że jest to sprzęt całkiem solidny.
To prawda i chyba faktycznie ktoś pomyślał o tym, że może to być też latarka, bo są wyżłobienia ewidentnie na 4 palce, żeby trochę lepiej leżało w dłoni. Jak ci policjanci, oni tak zawsze. Nie tak, jakoś inaczej to trzymają, że pistolet i latarka. <laughs>
Zostańmy przy tym, że masz samą latarkę. A ja latarkę trzymam, to trzymam, pokażę ci. Jak ja trzymam, to tak trzymam. Albo ewentualnie O, tu też, jak zobacz. Jak fotoradar, jak ten radar, co policja ma. I suszymy, i tak. I suszymy.
Chyba nam prześwietli. Ojej, jak prześwietliłeś tam okrutnie.
No, zrobiłem to specjalnie. To jest taki efekt tego, rozumiesz, światełka.
Omawiamy wygląd od razu, czy co?
No tak, no wygląd, no to tak, już powiedziałeś o tym, że mamy uchwyty, żeby też nosić to w dłoni jako latarkę.
Jaki jest, każdy widzi.
Na górnej ściance mamy przycisk, który zmienia nam natężenie światła pomiędzy 400 a 200 lumenów i tryb może być stały, a może być to światło migające, jak na rowerkach sobie często światełka migają. O, takim szybkim światłem.
No dobrze, dobrze.
Ładnie zaprezentowane na koszulce ciemnej. W dolnych partiach mamy pod zaślepką gniazdo na gniazdo mikro USB 2.0 do ładowania tej latarki, tego światła rowerowego. To od razu powiedzmy, że może pracować do 9 godzin w trybie 200 lumenów, czyli w tym trybie słabszego światła, natomiast 4-5 godzin też gdzieś tam osiągniemy, jak damy to mocniejsze.
Słabszym.
I to jest dobry wynik, bo spory dystans możemy w takim czasie przejechać, a myślę, że takie zwykłe wypady rowerowe to nawet nie trzeba będzie codziennie tego ładować.
Oj, oj, oj. Nawet na dwa wypady.
Tak, ja też jak często korzystam z latarki, jak nie wiem, kota idę poszukać, gdzie tam się zaszył w nocy, no to korzystam z tego i powiem Ci, że, ale to zresztą zaraz będzie więcej o tym, jak sobie to światło radzi, bo jeszcze warto powiedzieć, że ładuje się przez około 3 godziny to przednie rowerowe oświetlenie. No i też jeszcze ważna kwestia odnośnie tego, że tutaj w dolnych partiach, jak mamy zaślepkę, to też mamy jakąś wodoszczelność. Tu jest IP53, więc raczej zachlapania, jakiś deszcz, jak tam gdzieś będzie padał, no to tej latarce, tak, temu bike frontowi, bike front light nie będzie, bike frontowi nie będzie straszny.
No, to ale tak nie za mocny. Bike frontowy.
No i mocowanie bardzo dobre, bo często jest tak, że jak kupujemy sobie takie zwykłe gdzieś na paluszki oświetlenie, to one składają się z elementów plastikowych, kilku elementów, które gdzieś musimy sobie przykręcić do kierownika i często ten element zostaje na kierowniku, a latarkę światło ze sobą zabieramy. Tu jest to bardzo fajnie rozwiązane, bo jest jakby... No ten element też może zostać sobie na rowerze, jak będziemy chcieli, bo on się tam odczepia, ale dzięki temu, że jest taki gumowy pasek niczym, nie wiem, jak zegarek, to bardzo solidnie się to trzyma kierownika i bardzo nie opuszczało się podczas jazdy i też przede wszystkim bardzo wygodnie i bardzo szybko to montujemy.
Mhm. Nie opuszcza się?
Tylko zakładamy, zapinamy i od razu, tak, i od razu mamy gotowe zapięcie.
To prawda. Błyskawiczny zamek.
No jeszcze jak, tak, takie dwie diody mocne.
To jak pociąg.
W tylnych partiach mamy oznaczenie, co to za model. No a oczywiście z przodu światło.
Spoko, idziemy do drugiego.
Tak, starczy już omawiania wyglądu światła przedniego.
Idziemy na tył.
Idziemy na tył. Przekazuję Ci. Tutaj bardzo podobny mechanizm, jeżeli chodzi o zaczep. Jak już jesteśmy przy tym, też możemy szybkim ruchem do Siodełka sobie do tej sztycy siodełka przypiąć i też będzie się solidnie trzymał. Zazwyczaj światełka rowerowe, mogę na chwilę od Ciebie zabrać, gdzieś tak są montowane, nie, w rowerach, a to jest w ten sposób montowane.
O, no właśnie.
Także tak jest dookoła. Dookoła ta guma jest wokół sztycy i wtedy będzie też się naprawdę solidnie trzymać. Tutaj już jest to światło tylne mniejsze, 75 na 25 na 26 mm i waży 47 gramów. Nie wiem, czy mówiłem, że tamto waży 133 gramy, więc jest dwa razy cięższe ponad.
No to już nie zostawia światła na koszulce.
To już nie zostawia światła na koszulce, ale powiem Ci, że tutaj też mamy kilka trybów działania. Trzy tryby dokładnie mamy tutaj działania. Może być takie światło stałe, niezależnie od... Nie, to w sumie są cztery tryby chyba.
Tak, bo wolno mrygające, pulsujące, szybko mrygające i stałe.
I stałe, tak. I w przypadku tego oświetlenia też warto dodać, że tutaj wewnątrz jest wbudowany czujnik, który przy logo Mediatecha, tak?
No, logo Mediatecha. O Jezu.
Jakby ktoś podpis. Logo Mediatecha jest ciekawe, jak taki, jak autograf.
O Jezu.
Szybki autograf sportowca. Słuchajcie, też warto dodać... Dobra, nie, skupmy się na wyglądzie zewnętrznym, bo o tym, o właśnie na ten palec idealnie Ci pasuje. Na froncie mamy rzecz jasna, oprócz plastiku, pod którym jest oświetlenie, przycisk do zmiany trybów. No i to
Ale on nie jest za wygodny.
ciężej się wciska niż ten w tym przednim.
Podczas jazdy nie za fajnie musi być go zmieniać.
No tak, ale z drugiej strony po co zmieniać podczas jazdy? No przypinasz i...
A no jak zmienić chcę, że teraz chcę, żeby szybko mrygało.
A zrobiłeś, zmieniać kiedyś podczas jazdy?
No zdarzało mi się.
Ja nigdy nie zmieniam podczas jazdy oświetlenia.
Ale co to za pytanie po co? Zdarzało mi się, bo miałem taką możliwość.
No tak, to chciał, to zmienił. No, jego sprawa.
Oczywiście.
Otóż no, można to rozpatrywać jako minus. No ja...
No po prostu uważam, że tak gdzieś głęboko trzeba go trafić w dobry mały punkt.
Ciężko się wciska. Tak, ciężko się wciska. Tutaj się wciska dużo łatwiej, dużo lepiej ten na tej latarce oświetleniu przednim dużo lepiej.
O. Uch ty kurwo jebana. <laughs> I tu też jest gniazdo ładowania z tyłu. Szerszenie ganiają Madsona.
Tak, jest też gniazdo ładowania z tyłu, bo też mamy tutaj standard IP53, czyli odporność na zachlapania, na deszczyk.
Ciężkie warunki pracy.
A co, ma ciężkie warunki pracy?
Ale zobacz, tu też jest coś.
Może to też być jakiś czujnik. No bo jak już o tych czujnikach wszystkich mówimy, to mamy tutaj taki czujnik, że niby jak hamujemy, to światło robi się bardziej intensywne, tak jakby się w samochodzie światło stopu wciskało. Na rowerze działa to lepiej. Tak to możesz mi w zęby strzelić co najwyżej i się nie zahamuje, nie będzie tego widać. Na rowerze,
Ale tu się świeci jak podczas hamowania. Patrz, tu jest to niebieskie.
ale nie zawsze się podświetla jakby to główne światło.
Tak.
Na rowerze, o, tak jak teraz, nie wiem, to pewnie tego w kadrze nie widać, ale jednak jak się jedzie na rowerze,
Teraz zadziałało. Jak nie? Na pewno będzie widać. Patrz, patrz, zrobimy tak. Czekaj, to jest zahamowane. Teraz jedziemy niby.
O!
O, widzisz, działa, no.
No bo to trzeba umieć prędkość dostosować.
No to jednak jesteś lepszym rowerem niż ja. <laughs> Jak przed nagraniem robiliśmy, ja imitowałem, hamowanie nie wychodziło. A burzyk jak rower, no człowiek rower. Bicycle. Człowiek bicycle. Ja ty jesteś monocycle.
Monocykle jestem.
No, także tak.
Czyli to też się trzyma dobrze.
Też się trzyma dobrze, jest to, tutaj też jest guma wszędzie.
Pewnie. No to jest takie chropowate.
To jest plastik, ale to wiesz co, powiem Ci, że to się jeszcze lepiej trzyma, bo tutaj delikatnie czasami się może to zsunąć, ale delikatnie, a to no nawet nie ma gdzie się sunąć, no bo to w sumie, ale bardzo fajny jest ten mechanizm, mi się to bardzo podoba i w jednym, i drugim.
No właśnie. A tutaj nie, to w tej płaszczyźnie. No właśnie. Boję się, że ta część mogłaby się wysunąć, ten zygzaczek i by to uciekło i koniec. Ty to sam nakładałeś?
Nie, to już było fabrycznie nałożone.
No widzisz, właśnie o tym mówię.
Ale wiesz co, jak się to zaciśnie, to to wszystko jest tak mocno ściśnięte, bardzo się naciąga, bardzo się guma naciąga.
No rozumiem, rozumiem. Rozumiem. Ufam. Ufam temu sprzętu.
Słuchaj, no nie powiem Ci, jak będzie po kilku miesiącach użytkowania, czy tam latach, nie? Jak będzie się sprawowało to światło, w sensie takim, czy te mechanizmy będą się dobrze trzymać, ale też warto powiedzieć, że do 8-9 godzin pracuje to tylne światło, natomiast ładuje się też przez około 3 godziny, czyli czas pracy bardzo podobny i tego, no wiadomo, że przednie jak sobie dowalimy mocno, to będzie inaczej, ale czas pracy jest bardzo podobny jednego i drugiego. No to są tylko światła rowerowe, no to tak naprawdę to nie jest żadne wielkie odkrycie, taki produkt, ale powiem Ci, że ostatnio właśnie szukałem takiego światła rowerowego, żeby sobie zamontować. Nie mogłem się zdecydować, które kupić, bo kiedyś często jak kupowałem, to strasznie szybko się psuły te światła rowerowe. Ja wydawałem na nie 50 zł, 70 zł, 30 zł, nieważne jaki to był segment cenowy. Zawsze miałem ten problem, że mechanizm mi gdzieś pękał po paru przejazdach, kilkunastu przejazdach, albo zaraz był jakiś problem, że nie wiem, baterie się gdzieś wylały w środku i już był problem z elektroniką. Tutaj bardzo podoba mi się to, że jednak jest to oświetlenie ładowane tak jak smartfon, czyli nie musimy gdzieś tam paluszków wymieniać, tylko no już człowiek teraz jest przyzwyczajony, że musi... Muszki tu latają pierdzielone. Człowiek jest przyzwyczajony, że musi wszystko ładować, więc tutaj też
Jaka to jest pikseloza na pudełku. A ile kosztują?
nie ma z tym problemu najmniejszego. Regularna cena jest taka, że przednie kosztuje 80 zł, a tylne kosztuje 100 zł. Natomiast teraz w tej chwili, w chwili nagrywania są tańsze i tylne kosztuje 85, a przednie 65. Nie jest tanio, bo tak jak mówię, no można naprawdę za grosze znaleźć te przeróżne światełka, aczkolwiek o ile tylne to po prostu światło tylne, o tyle przednie to naprawdę, słuchajcie, nie, to nie jest po prostu światło przednie, to jest bardzo dobra latarka.
To po prostu światło przednie.
Ja powiem Wam szczerze, że te 400 lumenów to jest tak mocne światło w takiej małej latareczce rowerowym oświetleniu, że po pierwsze, jak jedziemy na rowerze, to widzimy bardzo dużo, bo to, no nie wiem, no to może nie jak samochód, no bo wiadomo, że takiego mocnego oświetlenia nie będzie, ale jak pociąg albo nawet samolot.
To prawda, to prawda. Ale jak pociąg.
Szczerze powiedziawszy,
Ciekawe, czy samolot coś widzi, jakie ma światła.
No nie no, jak czasem widzisz, jak samolot leci, to nawet widać strugę światła przed nim, jak się przyjrzysz w nocy, jak leci samolot.
Nie zwróciłem uwagi nigdy.
To zwróć kiedyś uwagę, jak nisko w miarę leci, jak tutaj do Modlina już tam się powoli zbliżają do lądowania, to czasami zauważyłem, że strugę światła przed nimi widać.
No tak, na lotnisko to miałoby sens, ale w chmurach to chyba...
W powietrzu normalnie, w powietrzu widać, nawet chmury nie ma. Ale przejdźmy do tego rowerowego oświetlenia, bo o nim dzisiaj rozmawiamy. Chcę powiedzieć, że bardzo dobrze sprawdza się przednie światło jako światło w rowerze. Dobrze oświetla drogę. Proponowałbym, żeby dać trochę niżej, bo nawet naprawdę możemy kierowcę oślepić, jak damy za wysoko. Autentycznie, no nie to, że mi ktoś mrygnął światłami, ale czułem, że nie był zadowolony, jak miałem za wysoko ustawione, bo to tak widzisz tam ten biały dom?
No.
Oświetliłem. Oświetliłem sąsiadowi okno, bo kota szukałem człowieku, nie? I widziałem sąsiada tam jakąś posturę gdzieś w domu.
To prawda, to...
I to jest ile to jest? Ze 100 metrów jest, jak nie więcej.
Więcej.
Więcej nawet, nie? I to jest niesamowite, jak to jest mocne światło. Po pierwsze na rower, a po drugie jest to bardzo wygodna poręczna latarka, którą możemy ładować. Nie musimy wkładać tutaj paluszków żadnych, więc to naprawdę to się chwali. No i też przede wszystkim dobrze trzyma się kierownika. To zrobisz?
Wyświetla?
Prześwietla. Dobrze trzyma się kierownika, nie ma żadnego problemu z montażem, nie ma żadnego problemu z funkcjonowaniem. Co do czasu pracy baterii, uważam, że też nie jest najgorszy. A, jeszcze nam tutaj podaje nam tutaj Media-Tech, że to jest światło, te LEDy to jest 2 razy Cree XML, a żywotność 100 tysięcy godzin jest tego oświetlenia.
XML.
Natomiast tylne światełko, no nie wiem, czy nie jest trochę zbyt drogie. Stówka to jest chyba trochę za dużo jak za...
Ja nie znając cen, uważałbym, że więcej warte i bardziej warte swojej ceny jest przednie.
Ja też tak uważam na koniec testu, że bardziej warte swojej ceny jest przednie, zwłaszcza właśnie nawet w tej regularnej cenie około 80 zł. Natomiast no, trochę mnie zastanawia. Wiadomo, że tutaj pewnie kosztuje trochę to, że jakiś czujnik zamontowali, że on podczas hamowania wykrywa i naprawdę to działa. Aczkolwiek uważam, że nawet takie ładowane z portu USB światło tylne nie powinno kosztować 100 zł tak w regularnej cenie. To jest trochę za dużo jak za takie oświetlenie.
To prawda.
Aczkolwiek też tutaj podaje nam Media-Tech, że standby do 3 miesięcy, jak nie będziemy korzystać, jak tylko raz na jakiś czas będziemy chcieli odpalić sobie to oświetlenie. A jeszcze coś tylko sprawdzę.
Już powiedziałeś i tak najlepsze hasło reklamowe.
Jakie?
Ładujesz, nie musisz wkładać paluszków.
Mhm. Tam jeszcze wcześniej też było jakieś takie jedno, że zakładamy gumę na sztyce. <laughs>
O Jezus Maria.
Nie musi być gry wstępnej.
To jeszcze tylko dodajmy, bo to też jest w sumie bardzo ważne. Według producenta zakres temperatur pracy to jest od minus 10 do plus 60 stopni w przypadku światła tylnego i minus 10 plus 60, jeżeli chodzi o światło przednie.
No co, panie Danielu, no? Światło jak światło, no.
Uważam, że spoko, bo te światła chyba nie są wcale takie tanie. Ja u siebie mam w rowerze jakieś tam, no co prawda ja nie chciałbym tego ładować, bo mnie to denerwowało. I ona sobie działa już, nie wiem, 2 lata i ciągle działa, ale faktycznie mocą oświetlenia to do tego Mediatecha to jest mu bardzo, bardzo daleko.
Nie, no ja nie miałem nigdy mocniejszego oświetlenia przedniego.
Bardzo daleko.
Tak jak mówię, dla mnie to jest absolutnie świetny produkt. W tej cenie, jako latarka, jako oświetlenie do roweru z wygodnym montażem, warto kupić.
Tak, bo z reguły światło nawet przednie na rowerze to ono jest tylko raczej po to, żeby ktoś cię widział, a nie żeby oświetlić tobie drogę.
Tak, a tu każdy dół wszystko zobaczysz przed sobą.
A tu oświetli naprawdę nieźle.
I to nawet na sporej odległości. Natomiast tylne światło, no, chyba nawet nazwy w końcu nie powiedziałem, MT2201, MT2200. Nie wiem, czy nie pomyliłem. A dobra, to w opisie będzie, w tytule będzie dobrze.
Zakładajcie kaski podczas jazdy na rowerze.
I oświetlenie też. To jest bardzo ważne, bo niestety ci nieoświetleni, niechronieni uczestnicy ruchu drogowego to jest najgorsze, co może spotkać nieochronionego uczestnika ruchu drogowego, jak w nocy idzie bez jakiegokolwiek oświetlenia, albo jak rowerzysta jedzie na rowerze bez oświetlenia.
O, to I kierowcy też, bo potem ma problemy przez takiego człowieka.
No kierowcy też. Tak, to jest karygodne, jak ktoś nie zakłada światła i w nocy planuje gdzieś jechać na rowerze. Ale też jeszcze, słuchajcie, to jest też jeszcze jedna rzecz tylko. Dzięki temu, że mamy taki typ montowania, też możemy to sobie zaczepić na plecak, żeby gdzieś z tyłu mieć takie oświetlenie, jak gdzieś też idziemy jako ten niechroniony uczestnik, więc powiedzmy, że jakieś dodatkowe zastosowanie jest.
Na odwrót.
Co? Kurde, pudełka są na odwrót. Pudełka są na odwrót, poprzestawiałeś mi pudełka, ja się zagubiłem. Panie, co pan mi żeś tu zrobił? Dlaczego ty żeś to tu postawił przy tym? On to ustawił. Front light i back light, tail light. Czyli właśnie, no dobrze mówiłem na początku, MT2201 to jest przednie, a 2200 to jest tylne.
Ciężko jest jakąś logikę wyszukać w nazewnictwie Mediatecha.
W tym materiale też jest ciężko logikę wyszukać. Nawet rower postawiliśmy z tyłu, ale w sumie niech tam stoi.
<laughs> Nie ratuje.
Dobra, kończymy. Z wami dzisiaj Doman.
I burzyk.
Cześć. Dbajcie o siebie na rowerze i nie tylko.
Jest GiT.
Gotowe.
Och ty kurwo, jebana! Jaki olbrzymi! Ale mnie wystraszył.
Dlaczego takie rzeczy się nie nagrywają? Człowieku, człowieku.
Jaki paraliż go złapał.
Jeszcze go nie ukąsił, a już paraliż. Ja pierdolony.
Ale podleciał do jego zaczął. Ja pierdolę, co debil, odchodzę. <laughs> I odleciał.
O kurwa, ty nie warto go kąsić nawet.
Debil, no kurwa debil.
O pierdolony. Dobra.
<laughs>
Czekaj, jakby mu taką poprzeczkę postawić do przejścia, to by tylko na najniższym poziomie przeszedł.
No, to by przeszedł.
Tylko brzucha by dotknął, a głowa by nie dotknęła.